Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w prologu do Alone in the Dark. Inaczej się to powinno nazywać Grace in the Dark. E, tak się bynajmniej naz- nazywa właśnie demówka. Alone in the Dark to jest właśnie taki prolog, akademówka przed samym Alone in the Dark, które za dzień lub dwa, nie wiem jeszcze dokładnie, kiedy wam to wrzucę, ale prawdopodobnie będzie to poniedziałek właśnie i wtorek. Um, I w środę o piętnastej będę miał możliwość zagrania w Alone in the Dark. E, możliwe, że jeszcze w ten sam dzień premiery zobaczycie e, ten pierwszy odcinek, jednak wam tego nie obiecuję, a że będzie na osiemnastą, ewentualnie o dwudziestej. Zobaczę, jak to ostatecznie zrobię, ponieważ launch hour, czyli właśnie godzina wydania jest tak bezsensowna i tak kolidująca z, ze wszystkim, co mam zaplanowane na ten dzień premiery, dobrze, że mam chociaż w ogóle wolne. Na piętnastą godzinę, kiedy ja już nie będę miał warunków do nagrywania, ale to już mniejsza, nie będę już o to płakać. Przejdźmy do rzeczy. Grace in the Dark jest to właśnie taki klimatyczny, grywalny zwiastun nadchodzącej, nadchodzącego kolej, kolejnego w sumie remake'a Alone in the Dark, bo to jest chyba trzeci albo czwarty już remake Alone in the Dark, czyli tak naprawdę jednej z pierwszych gier survival horror, które zawitały w świecie gamingu. Były to już lata dziewięćdziesiąte, jak nie wcześniej, jak nie nawet osiemdziesiąty ósmy albo osiemdziesiąty dziewiąty. Czekajcie. Może zobaczę sobie jeszcze na szybko. Mm. Nie, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Wtedy wyszedł pierwszy, pierwsza część Alone in the Dark, ale to jest naprawdę tak po prostu aż można powiedzieć szkaradna wersja, gdzie ja szczerze nie czułbym w ogóle żadnej grozy, grając przy takiej grafice. Nie powiem, gra prezentowała się troszeczkę gorzej od Resident Evil jedynki. No i jeśli ludzie mówią, że survival horror, gry survival horrorowe zaczęły się od Resident Evil, no to jest, są w błędzie. Zaczęło się to od <coughs> od Alone in the Dark właśnie.
Eee, I jeszcze wracając do samej treści prologu, właśnie będziemy się tutaj e, wcielać w samą Grace. Mm. Poczekajcie, bo... O, dobra. A nie. <laughs> Um, będziemy tutaj ogólnie chodzić po części pewnej posiadłości, e, która będzie dostępna do eksploracji właśnie w samym Alone in the Dark. Sam prolog był już ogólnie em, dostępny już dwudziestego trzeciego marca tamtego roku. Więc tak jak widzicie, demówka mm, wyszła rok wcześniej, bo ogólnie gra miała wyjść w październiku, a ostatecznie wychodzi w marcu następnego roku. Um, wracając, będziemy właśnie kierować Grace Saunders, czyli jedno, jedenastoletnią dziewczynką, która wyrusza z listem do posiadłości Derceto. Um, głównie na tym właśnie będzie się opierać ten prolog i nie wiem, czy czasami ta nasza jedenastoletnia dziewczynka nie będzie naszym głównym motywem e, dla samej gry, bo ona chyba będzie zaginiona w grze, uznawana jako za zaginioną. Dobra, zacznijmy grę, bo gadam, gadam, tutaj jeszcze się zaciąłem, no już w ogóle. Postaram wam się to właśnie w jednym odcinku wszystko pokazać. Grafika też nie jest jakoś bardzo zaawansowana, powiem wam szczerze, bo jak patrzyłem rekomendacje na Steam, jeśli chodzi o rekomendowaną grafikę, to wystarczyło mieć R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, czyli na moim starym laptopie by to nawet poszło na najwyższych. Zaznaczam, że mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. A i gra jest też wydawana przez T H Q Nordic, czyli między innymi twórców W W E albo The Quarry.
Musiałem się wysmarkać na szybko. Ogólnie nie wiem czemu, ale sama ta posiadłość będzie mi troszeczkę przypomina-, przypominać The Devil in Me, tak szczerze. No ale to już ocenimy w trakcie rozgrywki.
Not my best work, if I'm being honest.
Gra oczywiście będzie po polsku. Dubbingu nie ma, ale też będzie dobrze. E, jeśli chodzi o samych głównych bohaterów, którzy będą występować w Alone in the Dark, będą to Edward chyba? Jakiś tam? Jakaś baba. Czekajcie, żeby wam to dokładnie... Ej, to się zaczęło samo bujać, czy ja to ruszyłem? Chyba ja to ruszyłem. Mogę tu jakoś biegać?
Look at this mess.
Nieładnie tak zamykać mojej dziewczynce drzwi przed nosem, wiesz? Wiesz, niewychowany kolego.
Huh?
Aha. Ogólnie sam zamysł, samego zamysłu Alone in the Dark, tego oryginalnego, nie znam.
I already washed my hands today.
No nic, dobra, w sumie. Dajmy Grace trochę prywatności.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Przynajmniej duchy o to ten e, walczą.
Oh, goodness, you scared me.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You, you're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it.
Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without... Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then. I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Mhm. Klucz do westybulu.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Co to było? I powiem wam szczerze, że to może przerażać na swój sposób. Jeśli wiecie, tutaj wcześniej mi się drzwi na przykład zamykały same. Tutaj nagle idę do drzwi i słyszę za sobą jakieś, yy, jakieś skrzypania, walenia.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read? I wish Baptiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Mm. Nie, tutaj nic raczej nie doszło. O, mamy klucz.
They're so creepy.
Co jest?
Oh no, Jeremy, what have you done?
Ja powiem wam, że gra jest ogólnie bardzo płynna. Mam nadzieję, że sama gra w oryginale taka będzie, bo wiecie, jeśli się przerzuca premierę dwa razy, no to to nie świadczy dobrze o optymalizacji gry, no ale czasami obsuwy zdarzają się właśnie przez to, że mm, twórcy chcą bardziej zoptymalizować tą grę, no ale znamy też dobrze sytuację samego Cyberpunka, gdzie on był chyba dwa albo i nawet trzy razy. Matko kochana!
Stay.
Była trzy razy przesuwana. A i tak ostatecznie um, nie wyszła to na samym początku dobra produkcja. Ja tam akurat jakichś wielkich problemów nie miałem, bo <coughs> i tak miałem słabego laptopa jeszcze wtedy. Matko, Grace. Wpadasz na takie pomysły, jakie by żadna inna postać w grach w ogóle by nie wpadła. Dawaj, dawaj, Grace. Matko. Dobra, to jest bardzo dziwna posiadłość. Ogólnie, ogólnie samo Alone in the Dark powstało na podstawie, że tak powiem, inspiracji prozą H P Lovecrafta, czyli samego twórcy, powiedzmy, nie wiem, takiej znanej mitycznej postaci, znaczy no fikcyjnej czy tam mitycznej postaci Cthulhu.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer. Oh, a little night music.
Parę gier nawet związanych z Cthulhu wyszło. Niektóre są nawet łączone ze Sherlockiem Holmesem.
Mister Waits, hello?
Czekajcie tutaj. Hmm. Nie wierzę tej ciemności. What?
I to koniec. A, tu pewnie będziemy mieli teraz zwiastun samego Alone in the Dark. Tutaj będziemy mieli właśnie dwie postacie, czyli Emily Hartwood.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Właśnie, i będzie to grane przez Johnny, Jodie Comer. Ona grała we Free Guyu, w Białej Księżniczce i przede wszystkim David Harbour, którego powinniście znać chyba najbardziej, ponieważ
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
on akurat
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
e, występował w Stranger Things w każdym sezonie jako szeryf. E, w Hellboyu, e, w Czarnej Wdowie, tego co kojarzę jako ten chyba ojciec, czy tam no samej Czarnej Wdowy. No jego filmografia jest bardzo rozszerzona, tak samo jak Jodie Comer. A, jeszcze Jodie Comer występowała w Obsesji Eve. To też dosyć popularny serial. No i tak jak widzicie, konkretów nie ma, ale mimo wszystko wolałem ograć sobie ten prolog. No i tak jak właśnie widzieliście, będziemy sterować Grace. Boże, nie, będziemy szukać Grace, a będziemy sterować właśnie Edwardem i Emily, czyli właśnie tą parką, co przyjechała pod sam koniec teraz. Ile mi to w ogóle zajęło? Boże, szesnaście minut. Nie wiem. Eee, nie było warte chyba ogrywania, yy, nie było warte ogrywania yy, ten prolog. Ale co ja tam mogę wiedzieć? Czekamy na konkrety, czyli czekamy do środy na piętnastą. E, powinna się wtedy też pojawić właśnie seria z Alone in the Dark, premierowo, ponieważ ją sobie zapowiadałem już wcześniej, już właśnie w tamte wakacje nawet o, nim, o niej mówiłem. Wtedy miałem zawał, że jednocześnie Alana i Alone in the Dark będę musiał ogrywać, że kolejne serie i w ogóle i całe szczęście T H Q Nordic troszeczkę się odsunęło, że tak powiem, do tyłu z tą premierą, po części dobrze. Niech oni sobie to dopracują tak jak powinni. I mam nadzieję, że żadnych spadków optymalizacji i że samej, na samej grafice się nie przejedziemy, jaką widzieliśmy w prologu, ponieważ szczerze, grafika nie była zła podczas prologu.
Mm, tak na swój sposób, bo jakby ona była tak typowo realistyczna, nie wiem, czy ona by tak jak, jak w jakiś sposób przypominała sam oryginał Alone in the Dark, który mm, wyszedł właśnie oryginalnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Tak więc z tego prologu byłoby to na tyle. E, za dzień lub za dwa zobaczycie właśnie premierowo, ale tak właśnie bardziej w okolicach wieczorowych lub na następny dzień po premierze. Em, z rana. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie, bo też ja nie chcę gwarantować ani zapewniać, że mm, coś będzie lub nie będzie, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten prolog wam się spodobał i że może troszeczkę was chociaż zachęcił do spojrzenia na tą produkcję jakimś okiem, ponieważ mam... Mieliśmy tam takie potwory, które nie przypom-, nie przypominały mi w żaden sposób jakichś innych potworów z innych gier. Więc rzeczywiście na swój sposób ten survival horror może być naprawdę ambitny, y, i stworzony właśnie o dziwo przez T H Q Nordic, które rzadko kiedy, z tego co, co mi wiadome i pamiętne, y, że nie wypuszcza wcześniej żadnych survival horrorów jakiejś naprawdę dobrej klasy czy coś. Chyba że liczyć The Quarry, ale nie wiem, czy The Quarry w ogóle bym zaliczył pod horror. E, ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, czekajcie na Alone in the Dark, ym, które powinno pojawić się, e, już właśnie za parę dni lub za dzień. Tak więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnych seriach, w następnych odcinkach oraz w samej serii pod tytułem Alone in the Dark.